TravelFan prezentuje film Kolos Rodyjski. Witamy na greckiej wyspie Rodos, perła archipelagu dwunastu wysp zwanych jako Dodekanez. Tkwiąca na granicy dwóch kontynentów, Europy i Azji, geograficznie zaliczana jest do tej ostatniej. Wschodnie wybrzeże wyspy położone jest nad Morzem Śródziemnym, zaś zachodnie nad Morzem Egejskim. W zamierzchłych czasach wyspa słynęła z gigantycznego, ponad trzydziestometrowego posągu Heliosa, który zaliczany był do siedmiu cudów świata. Greccy bogowie po dzień dzisiejszy kochają Rodos. Helios, bóg słońca, obdarował wyspę rekordową liczbą pogodnych dni. Posejdon, władca mórz, dba o krystaliczną czystość wody, Eol zapewnia orzeźwiający chłód morskiej bryzy oraz sprzyjające wiatry, a Dionizos pilnuje winnic, w których powstaje wyśmienite wino. Pobyt na Rodos to obcowanie z kolebką europejskiej kultury i pięknem krajobrazu. Sporo tu uroczych, niezwykle spektakularnych widokowo, a jednocześnie romantycznych miejsc, w których nie trudno się zakochać. W trakcie wizyty odwiedzimy też niewielką, słynącą z tradycyjnej architektury oraz pięknych kościołów i klasztorów sielankową Symi. Rodos to wyspa niezwykła, którą koniecznie należy zobaczyć. Goniąc odchodzące lato, lecimy ku południowym krańcom Europy, ku nowej przygodzie. Właśnie przelatujemy nad Morzem Egejskim. Pochodzenie nazwy tegoż akwenu najczęściej wiąże się z postacią Egeusza, mitycznego króla Aten. Jak widać na załączonym obrazku, linia brzegowa Morza Egejskiego jest bardzo dobrze rozwinięta, w jej skład wchodzi wiele półwyspów oraz zatok. Rozsypane na błękitnej tafli morza wyspy zachwycają z lotu ptaka swym niebywałym pięknem. Naliczono ich tu prawie dwa tysiące. Morze Egejskie jest obszarem o sporej aktywności sejsmicznej i wulkanicznej. Starając się nie myśleć, że Matka Ziemia poprzez różne żywioły ciągle płata tu różne figle, kierujemy się ku miejscu naszego lądowania. Im bliżej Ziemi, tym można lepiej zapoznać się ze szczegółami topografii terenu. Stalowy ptak dosięgnął rodyjskiej ziemi, która przez najbliższy czas będzie miejscem naszej eksploracji.
Ledwo rozgościliśmy się w hotelu, a już przyszło nam wybrać się na pierwszy objazd wyspy. Właśnie mijamy urocze Lindos, z którym przyjdzie nam się spotkać w kolejnych dniach naszego poznawania Rodos. Taras widokowy robi nam przedsmak spotkania z jednym z najbardziej uroczych miejsc na wyspie. My tymczasem ruszamy w dalszą podróż, podziwiając przepiękną linię brzegową wschodniej części wyspy. Mijane po drodze drzewa oliwne oraz migdałowce uświadamiają nas, że trafiliśmy do śródziemnomorskiego raju. Przemieszczamy się przez rodyjski interior. Dookoła mijamy plantacje drzew oliwnych. Rośliny te znane są człowiekowi już od ponad pięciu tysięcy lat. Uprawiane są głównie w basenie Morza Śródziemnego. Drzewa oliwne to rośliny długowieczne, które mogą żyć kilkaset lat, choć znane są także egzemplarze dożywające powyżej tysiąca wiosen. W krajobraz plantacji wpisane są budynki przetwórstwa oraz konfekcjonowania oliwy. Tegoroczne pożary nieco przetrzebiły plantacje. Dorosłe drzewa radzą sobie jednak z żywym ogniem całkiem dobrze. Dotarliśmy do położonej w pobliżu wioski Teologos Doliny Motyli, uznawanej za jedną z najsłynniejszych atrakcji wyspy. Miejsce to jest siedliskiem rzadkiego gatunku motyli Panaxia quadripunctaria, które pojawiają się w tym wyjątkowym parku przyrodniczym w okresie od połowy czerwca do końca września. Trasę zwiedzania doliny wyznacza ścieżka o długości około tysiąca trzystu metrów. Spacer wzdłuż doliny jest niezwykle przyjemny z uwagi na liczne wodospady, stawy oraz malownicze koryto rzeki Pelekanos. Oprócz walorów estetycznych miejsce to ma także duże znaczenie przyrodnicze, ponieważ jest to jedyny w Europie naturalny las, który porasta ambrowiec wschodni. To właśnie silny, aromatyczny, żywiczny zapach tych drzew wabi przybywające tu motyle. Umiłowanie motyli do tego miejsca wynika także z dużej wilgotności oraz nieco niższej w porównaniu z innymi miejscami na wyspie temperatury. Wizyta w tym miejscu to zatem dobry sposób na ucieczkę przed upałem. Trasa przejścia nie jest zbyt forsowna. Dobrze oznakowana ścieżka z solidnymi barierkami prowadzi bezpiecznie przez większość trasy. Przez rzekę umieszczono z kolei drewniane pomosty. Choć dolina rozciąga się na długość ponad sześciu kilometrów, motyle zamieszkują jedynie jedną szóstą tego obszaru. Aby dojść do ulubionych przez te owady optymalnych dla ich życia miejsc, trzeba pokonać sporą część trasy. Tak przynajmniej bywa we wrześniu, gdy motyli jest już jakby mniej.
Dorosłe owady, które przemieszczają się wzdłuż wody, migrują tutaj, by się rozmnożyć. Podczas zwiedzania nie należy zakłócać im spokoju. Nadmierny hałas nie jest zatem wskazany. Bardzo ważne jest dla nich, aby pozostały nieruchome na drzewach, ponieważ muszą zachować siły na długą podróż, która czeka je we wrześniu. Motyle można dostrzec przede wszystkim na zacienionych partiach drzew, w pobliżu ich korzeni oraz na skałach. Żyjąca tu niedźwiedziówka strojnisia nie jest generalnie motylem, a ćmą. Owady te w ostatniej fazie swego cyklu życiowego nie mogą jeść, więc przesiadują tutaj, aby oszczędzać siły przed drogą na południe. Czynią to tylko samice, gdyż samce po wykonaniu trudu prokreacji kończą swój żywot. Zwiedzając dolinę, możemy czuć się świadkami spektakularnego zjawiska, jakie tworzy tu przyroda. Nie chodzi tu tylko o same motyle, ale o fizyczne poczucie bycia częścią matki natury. Stoimy w najdalej na północ wysuniętym krańcu wyspy. Rozpościera się stąd przepiękna panorama na okolice, gdzie poza okolicznymi wzgórzami uwagę przykuwa lazur oraz błękit łączących się tu ze sobą Morza Egejskiego oraz Śródziemnego. W niedalekiej odległości na horyzoncie rozpościera się terytorium współczesnej Turcji, historyczna Azja Mniejsza, przez wieki nierozerwalnie związana z kulturą heleńską. Przejeżdżając przez górujące nad okolicą wzgórze Monte Smith, podziwiać możemy zrekonstruowany Odeon oraz stadion z marmurowymi stopniami. Z tutejszego Akropolu z kompleksem świątyń i sanktuariów pozostały z kolei jedynie resztki świątyni Apolla Pytyjskiego. Najlepiej zachowana część liczącego ponad dwa i pół tysiąca lat miasta Rodos to obecnie tak zwane Stare Miasto. Jest przykładem jednego z najlepiej na świecie zachowanych miast średniowiecznych. Usytuowana przy wejściu do portu Mandraki trójnawowa gotycka bazylika Zwiastowania Najświętszej Marii Panny łączy ze sobą styl gotyku z wpływami bizantyjskimi. Po lewej stronie kościoła wznosi się wybudowana pod wenecką modłę kwadratowa dzwonnica. Tuż za świątynią podziwiać można gmach pałacu gubernatora. Stare miasto niemal całkowicie zostało pozbawione nowoczesnych budynków. Wszystkich, którzy przybędą w to miejsce u wejścia do portu, przywitają łania i jeleń, zwierzęta będące w herbie Rodos.
Jeleń stał się symbolem wyspy, ponieważ to jedyny żyjący tutaj gatunek endemiczny. Podobno w epoce antycznej to właśnie w tym miejscu stał niegdyś słynny posąg Heliosa, tak zwany Kolos Rodyjski, uznawany za jeden z siedmiu cudów świata antycznego. Mandraki to najstarszy port wyspy, pełniący tę funkcję nieprzerwanie od czterysta ósmego roku przed naszą erą. Po grecku nazwa tego dawnego wojskowego portu oznacza mała zagroda dla owiec i nie wiadomo dokładnie, skąd się wzięła. Pomimo że miasto Rodos jest miejscem nastawionym na zwiedzanie, posiada także dobrze zagospodarowaną miejską plażę. Żwirowo-kamienista Eli Beach oferuje szeroki wybór miejsc do opalania oraz popularne wśród wakacjuszy plażowe bary. Chlubą miasta Rodos jest wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO średniowieczna starówka. Otaczają ją masywne mury o długości około czterech kilometrów. Mijana brama Amboise z tysiąc pięćset dwunastego roku jest jedną z najbardziej imponujących i zarazem najlepiej ufortyfikowanych wejść. Wchodząc na teren obwarowań, naszym oczom ukazuje się imponująca bryła Pałacu Wielkich Mistrzów. Wybudowany w miejscu dawnego Akropolu, był siedzibą oraz centrum zakonu Joannitów, którzy przez ponad dwieście lat pełnili funkcję strażników najdalszych rubieży zachodniego świata chrześcijańskiego. W tysiąc trzysta dziewiątym roku zakon zdobył miasto Rodos, czyniąc zeń największą średniowieczną fortecę. Z pierwotnego budynku zachowały się niewielkie fragmenty. To, co obecnie widzimy, jest odbudowaną w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku na polecenie Mussoliniego rekonstrukcją. Alejka z olbrzymimi platanami klonolistnymi prowadzi nas na rodyjską starówkę. Tu, wśród kamiennej miejskiej zabudowy, zdziwienie budzi meczet Sulejmana, pamiątka po tureckiej inwazji na wyspę, doprowadzającej w tysiąc pięćset dwudziestym trzecim roku do kapitulacji chrześcijańskiego zakonu. Stąd już tylko krok do głównego wejścia do pałacu wielkich mistrzów suwerennego rycerskiego zakonu szpitalników świętego Jana z Jerozolimy. Ta imponująca budowla powstała w miejscu dawnych bizantyjskich fortyfikacji oraz dawnego Akropolu. Ogromnych rozmiarów budynek jako centrum administracyjne miał za zadanie podkreślić bogactwo i potęgę zakonu. Imponujące wejście do pałacu jest jedyną oryginalną częścią budowli, która nie poddała się destrukcyjnym zaniedbaniom podczas tureckiej okupacji. Dopiero gdy na początku dwudziestego wieku władzę nad miastem przejęli Włosi, odbudowali pałac zgodnie z pierwotnym wyglądem. Dziś zamkowe mury na powrót wpisują się w piękną zabudowę Starego Miasta. Wąskie, kręte i brukowane uliczki zachwycają swoim urokiem i przypominają o minionych wiekach.
Na głównej arterii miasta, ulicy Rycerskiej, mieszczą się wspaniałe średniowieczne domy ozdobione rycerskimi herbami. Tutaj bowiem mieszkała większość rycerzy zakonnych. To jedyna w niezmieniony sposób zachowana uliczka mieszkalna z czasów średniowiecznych. Urokliwe uliczki starego miasta Rodos, wyłożone kocimi łbami, to atrakcja sama w sobie. Zabytkowa dzielnica jest niemalże całkowicie pozbawiona nowej architektury, a wiele leciwych budowli zamieniono na nastrojowe tawerny lub butikowe hotele. Im mocniej pozwolimy sobie na zabłądzenie w ich gąszczu i zboczymy z turystycznych szlaków, tym większa szansa na odkrycie prawdziwego uroku stolicy wyspy. Błądząc po średniowiecznych zaułkach, prędzej czy później i tak trafimy do miejsc komercyjnych. Spod placu przy gmachu Muzeum Archeologicznego rozchodzą się uliczki pełne sklepów wypełnionych różnorakim mydłem i powidłem. Najpopularniejsze miejskie arterie współcześnie zostały przekształcone w istny bazar, uginający się pod ilością straganów oferujących lokalne przysmaki oraz pamiątki. Najbardziej komercyjna w mieście handlowa ulica Sokratesa pełna jest sklepów z markową odzieżą, biżuterią oraz wyrobami skórzanymi. Nie mając nic szczególnego do roboty, błądzimy wśród sklepów, próbując znaleźć jakieś pamiątki. Włóczenie się pośród niezliczonego roju sklepików oraz wmieszanie się w tłum pozwala poczuć się nam częścią owej wieży Babel, społeczności turystów oraz Rodyjczyków, tworzących ów sympatyczny, kosmopolityczny, wakacyjny klimat. Nasze asertywne próby wyjścia z kuszących promocyjnymi cenami sideł mitycznego boga kupców oraz handlu Hermesa doprowadzają nas na otoczony licznymi tawernami hałaśliwy plac Hipokratesa. Centralny punkt starówki zajmuje usytuowana tu urocza gotycka fontanna z sową. Miasto Rodos obfituje w wiele ciekawych miejsc o interesującej historii. W centralnej części placu Argoricastro stoi fontanna, która była wczesnochrześcijańską chrzcielnicą z piątego wieku naszej ery, odkrytą przez włoskiego archeologa, niedaleko wioski Arnitha. Wielkość chrzcielnicy potwierdza, że dawniej chrzest nie przyjmowały małe dzieci, lecz tylko osoby dorosłe. Nazwa placu oznacza Srebrny Zamek. Znajduje się tu jeden z najstarszych, wywodzących się z czternastego wieku budynków, tak zwana armeria. Budowla prawdopodobnie była pierwszym szpitalem. W późniejszym okresie Turcy wykorzystali ten budynek jako zbrojownię. Obecnie znajduje się tu Muzeum Zdobniczej Sztuki Ludowej. Idąc wzdłuż ulicy Apelą możemy podziwiać zarówno piękne kwiatowe klomby, jak też ruiny świątyni Afrodyty z trzeciego wieku przed naszą erą.
Nieco dalej pośród masywnych murów miejskich wkomponowano cieszący oko uroczy zieleniec. Znajdująca się nieopodal Brama Wolności nie jest typowo średniowiecznym wymysłem. Została bowiem otwarta przez Włochów w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku jako symbol wyzwolenia od panowania tureckiego. Przez tą bramę można wydostać się do portu Mandraki. Jedną z wizytówek tego miejsca są stojące przy promenadzie trzy średniowieczne wiatraki, które mieliły zboże dostarczane z łodzi kupieckich. Najbardziej charakterystycznym elementem portu jest piętnastowieczny fort Świętego Mikołaja. Zbudowany w czasach wielkich mistrzów zakonu, fort pełnił funkcje obronne, strzegąc Rodos przed atakami z morza. Obecnie obiekt pełni funkcję latarni morskiej. W opozycji do jelenia na końcu molo znajduje się postument z wizerunkiem łani. Ponoć wcześniej miejsca te zajmowali Remus i Romulus, przegnani z postumentów po zakończeniu włoskiej okupacji, gdy wyspa powróciła do macierzy. Dziś wejście do portu okupowane jest przez mnóstwo jednostek pływających. W czasie sezonu można tu spotkać mrowie niewielkich statków wycieczkowych organizujących rejsy po sąsiednich wyspach, kutry rybackie oraz ogrom jachtów, a także luksusowych łodzi z flagami armatorów z różnych zakątków świata. Atrakcją miasta są także okalające starówkę mury miejskie. Fortyfikacja Rodos powstała na bazie istniejących wcześniej murów bizantyjskich, rozbudowana i umocniona w czasach świetności rycerskiego zakonu szpitalników świętego Jana. Wpisana w mury brama świętego Pawła została zbudowana w drugiej połowie piętnastego wieku, aby umożliwić dostęp z portu Mandraki do ufortyfikowanego miasta oraz sąsiedniego portu Kolana. Chodzenie po murach to doskonały sposób docenienia ich jako ogromnego wyczynu fortyfikacyjnego. Spoglądając na morski widnokrąg z wysokich flanek miejskich murów, można sobie wyobrazić ogromną determinację dawnych mieszkańców miasta, którzy budując owe obwarowania pragnęli strzec swego dobytku oraz umiłowanej wolności. Perłą wyspy ze wspaniałym akropolem, ruinami hellenistycznych świątyń oraz pozostałościami średniowiecznej fortecy jest Lindos. Według archeologów miejsce to było zamieszkane już w trzytysięcznym roku przed naszą erą. Uznaje się, że w dwunastym wieku przed naszą erą miejsce to było prężnie działającą osadą. Wspomina o nim Homer w Iliadzie, bowiem właśnie Lindos wysłało dwa statki na wojnę trojańską.
U wejścia na Akropol wykuty w skale relief ukazuje rufę jednego z takich dawnych okrętów, tak zwaną tritermę. Wysokie schody prowadzące do zamku zbudowali z kolei rycerze w średniowieczu. Step by step. Mozolnie wspinam się zatem krok po kroku ku zamkowej bramie. Joannici po przybyciu na wyspę w tysiąc trzysta siedemnastym roku wybrali wzgórze na jedną ze swoich siedzib, czyniąc zeń otoczoną solidnymi murami twierdzę. Zabudowa Akropolu to mieszanka budowli z różnych epok. W murach dawnego pałacu gubernatora znajdują się hellenistyczne krypty z pierwszego wieku przed naszą erą, pełniące rolę magazynów. Obecnie podziwiać można w nich pozostałości starożytnych kolumn. To sporych rozmiarów pomieszczenie mieściło z kolei niegdyś rycerską stołówkę. Wyrwa w solidnych murach ukazuje nam piękny widok na morze. Stąd podziwiać można malowniczą Zatokę Świętego Pawła. Tu, według tradycji, w pięćdziesiątym ósmym roku naszej ery przypłynął statek z apostołem. Odtąd też datują się początki chrześcijaństwa na wyspie. Ostatnią pamiątką zachowaną z czasów Joannitów są pozostałości bizantyjskiego kościoła pod wezwaniem świętego Jana z piętnastego wieku. Najstarsze budowle na wzgórzu to pozostałości świata hellenistycznego. Długa na osiemdziesiąt siedem metrów stoa, pierwotnie składająca się z czterdziestu dwóch kolumn, prawdopodobnie została wybudowana pod koniec trzeciego wieku przed naszą erą i jest uważana za jeden z cudów hellenizmu w całej Grecji. Szerokie na dwadzieścia jeden metrów schody prowadzą do wybudowanego na początku trzeciego wieku propylonu. Ideą tejże budowli było oddzielenie świata doczesnego od tego poświęconego bóstwom. Stąd przez jedne z pięciu drzwi przechodzono niegdyś do sakrum. Pielgrzym miał pozostawić za sobą wszystkie troski, by dalej poświęcić się tylko modłom. Najważniejszym miejscem na wzgórzu jest dorycka świątynia Ateny Lindia z czwartego wieku przed naszą erą. Jednak najstarsze fragmenty budowli datowane są na okres pięciuset lat wcześniej. W centrum budynku stał niegdyś marmurowy posąg Ateny, zdobiony szlachetnym drewnem, złotem oraz kością słoniową. Wywieziony do Konstantynopola, przepadł w pożodze dziejów. Lindyjski Akropol uznawany jest za zabytek narodowy. Wpisano go także na listę UNESCO. Podziwiając budowle ulokowane na wzgórzu, warto wyjrzeć przez średniowieczne obwarowania, skąd rozpościera się przecudny widok na Zatokę Świętego Pawła oraz uroczy skalisty przylądek Akra Soumani.
Widok z zamkowych joannickich murów to także możliwość podziwiania panoramy miasta Lindos z położonym amfiteatralnie mrowiem pięknie bielonych domostw. Podczas wędrówek po mieście bardziej zmęczeni mogą skorzystać z usług oślego Lindos Taxi. Przechadzka krętymi uliczkami dostarczy nam równie wielu wrażeń, co wycieczka na szczyt Akropolu. Miłym zaskoczeniem jest fakt, że po ulicach nie jeżdżą samochody. Ruch kołowy z przyczyn oczywistych jest tutaj niewskazany. Stanowi to najlepszą zachętę do kluczenia po labiryncie wąskich uliczek i podziwiania urokliwej zabudowy tutejszej starówki. Szeregi przylegających do siebie domów, utrzymanych w jednolitej kolorystyce, z usytuowanymi na parterze sklepikami, wyglądają z perspektywy przechodnia niemal bajecznie. Wejścia domów ozdobione są często kamiennymi ornamentami, przypominającymi łańcuchy lub sploty liny okrętowej. Domy te, nazywane arczonika, budowali pomiędzy piętnastym a osiemnastym wiekiem głównie bogaci kapitanowie żeglugi. W trakcie eskapady po mieście warto zajrzeć do jednego z typowo lindyjskich domów. Pełniące często rolę sklepów, mają czasem przypominające skansen zaaranżowane pomieszczenia, ukazujące, jak przed wielu laty żyło się na rodyjskiej ziemi. Lindos to miasteczko z klimatem, któremu nie sposób się oprzeć. Potrafi zachwycić każdego przybysza. Przed nami wznosi się dwieście pięćdziesiąt metrów nad poziom morza malownicza, samotna skała. Nie inaczej nazywana jest po grecku jako Monolithos. Z punktu widokowego na skałę rozpościerają się zachwycające kolory wód Morza Egejskiego. Na szczycie skały królują nad okolicą ruiny średniowiecznego zamku Joannitów. Wąską ścieżką idziemy w kierunku wybudowanej w tysiąc czterysta osiemdziesiątym roku pozostałości kamiennej warowni. Głównym zadaniem twierdzy miała być ochrona wyspy przed atakami piratów. W murach zamku bardzo często znajdowała schronienie miejscowa ludność. Prawdopodobnie już w starożytności wykorzystywano walory obronne tego miejsca. Z kolei w czasach bizantyjskich funkcjonował na skale fort kontrolujący ruch statków. Ciągnące się w górę schody prowadzą pod mury Kastro Monolithos. Zamek szpitalników ponoć nigdy nie został zdobyty. Dzisiaj czasy jego świetności przypominają jedynie fragmenty zewnętrznych murów, w środku których odnajdujemy ruiny kaplicy świętego Jerzego oraz bielony kościółek pod wezwaniem świętego Pantelejmona.
Na placyku przed wejściem umieszczona jest niewielka, urocza kamienna dzwonnica. Wchodząc do środka przez małe wejście, aby się zmieścić, musimy schylić głowę. Zakładam, że być może był to taki zamysł budowniczych, aby w pochylonej postawie oddać cześć sakrum przed znajdującym się tu niewielkim ikonostasem. W czasach Joannitów Monolithos zaliczał się do czterech najważniejszych i najlepiej ufortyfikowanych zamków na wyspie. Dziś miejsce to porastają niewielkie śródziemnomorskie sosny, dające nieco cienia spragnionym ochłody przybyszom. Ze wzgórza rozpościerają się przepiękne widoki na okolice, wybrzeże oraz niedalekie wyspy. Widok na znajdujące się nieopodal zatoki Kerameni oraz Aliki na długo pozostaje w pamięci. Zarówno sam Monolithos, jak też podziwiane zeń widoki bez wątpienia są jednymi z najbardziej fotogenicznych na wyspie. Krótki przerywnik przed dalszą jazdą to wizyta na stoisku i degustacja darów rodyjskiej ziemi. Warto zatem popróbować pysznego miodu, posmakować oliwy z oliwek, czy też napić się wybornego lokalnego bimbru. Zatem na zdrowie! Stoimy przy pozostałościach starożytnego Kameiros, będącego niegdyś jednym z trzech najważniejszych miast doryckich, które zjednoczone wraz z Lindos i Jalisos były ówczesnym liderem rozwoju i ekspansji. Miasto osiągnęło szczyt rozwoju w szóstym wieku przed naszą erą, a jego potęga wyrażała się w produkcji oliwy i wina. Rozwinęło też produkcję ceramiki, co potwierdziły ogromne ilości tego typu znalezisk pozyskanych w trakcie wykopalisk. Kameiros zbudowane zostało bez fortyfikacji oraz cytadeli, co świadczy o braku strategicznego znaczenia. Miasto było bowiem największym producentem żywności w czasach antycznych. Jako pierwsze dorobiło się również swojej monety. Starożytne Korinos, zwane także Kameiros, zbudowane było na trzech poziomach. Pierwszy z nich stanowiły gmachy publiczne, drugi zajmowały świątynie, natomiast na trzecim poziomie znajdowały się prywatne domostwa. Kameiros zostało całkowicie zniszczone prawdopodobnie w wyniku trzęsienia ziemi w sto czterdziestym drugim roku przed naszą erą. W odkrytych w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym ruinach zachował się oryginalny układ fundamentów, widoczne są również ślady instalacji wodociągowej, fragmenty kolumn i budynków.
Przy głównej ulicy podziwiać można wewnętrzny dziedziniec otoczony kolumnami, tak zwane atrium. Bogaci mieszkańcy dbali w ten sposób o dostęp świeżego powietrza i światła do pozostałej części mieszkania. Ważną sprawą dla starożytnych była dbałość o higienę, do której utrzymania służyły publiczne łaźnie. W trakcie zwiedzania możemy ponadto zobaczyć pozostałości starożytnej agory. Znajdująca się pośrodku placu fontanna służyła niegdyś między innymi do publicznego czerpania wody. Obszerny plac w czasach swej świetności otaczały budynki użyteczności publicznej oraz świątynie. W miejscu tym prowadzono handel, a także odbywały się zgromadzenia obywateli. Ruiny Kameiros to niemi świadkowie minionych dziejów, wspomnienie dawnych czasów heleńskiej świetności.
Travelfan γνώρισε το κόσμο.
Z podróżniczym pozdrowieniem Rafał Maza.
All rights reserved by Travelfan.